Czy wiecie, że wierchnia warstwa naszej skóry jest martwa? Otóż powstaje pytanie, jak pielęgnować naszą skórę? Bardzo dużo osób ogranicza się do tego, że stosują tylko kremy. Jak popatrzymy na budowę naszej skóry, zobaczymy, że wierchnia warstwa jest martwa. Otóż jak będziemy stosować kremy na tą powierzchnię, to będzie równoznaczne z tym, że będziemy pielęgnować martwy, nawilżać martwy kwiatek. Co trzeba zrobić? Rzecz numer jeden. Trzeba znaleźć takie kremy, które będą bardzo głęboko przenikać do skóry. Zobaczyć, co to za składniki, tak? Na przykład kwas hialuronowy, argilerina i inne te, tego, tego typu produkty. Rzecz numer dwa, kontrolować ilość wody, co spożywacie w ciągu dnia. To ma być trzydzieści do czterdziestu mililitrów na jeden kilogram masy ciała. Otóż wygląd, nawilżenie naszej, naszej skóry jest powiązane bezpośrednio z tym, ile wody pijecie w ciągu dnia. I ostatnia rzecz to jest stosujcie produkty, co odżywiają naszą skórę. To może być kolagen, witamina A, E, C, omega trzy. Otóż gdyby połączymy te wszystkie produkty ze sobą, nasza skóra będzie odżywiona, nawilżona oraz lepiej wyglądać.